Dumasz, że to prawda? Daliście się przekonać?
Idź ta w diabły!
Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i zaczniemy przygodę z Wiedźminem Krew i Wino, moi drodzy.
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Wreszcie się doczekaliśmy, wreszcie się doczekałem ja, wreszcie się doczekaliście wy, którzy gracie, wy, którzy czekacie, żeby obejrzeć.
Duże.
Mm, wszyscy, wszyscy na to bardzo czekaliśmy, większość graczy tak naprawdę.
Tylko następnym razem.
Em, jak, jak rozpocz- rozpocząć ten quest?
Barbarzyńcy.
Em, trzeba zebrać e, z tablicy ogłoszenie. Z woli miłościwie nam panującej... Geralcie z Rivii. Z woli miłościwie nam panującej jaśnie oświeconej księżny Anny Henrietty przybyliśmy do północnych królestw, by przedstawić ci nasze posłannictwo. W, księstw, w księstwie Toussaint pojawił się potwór straszliwy, bestia zwany, który dopuścił się straszliwych zbrodni na poddanych księżnej pani. Tylko najsłynniejszy pośród wiedźminów będzie w stanie zgładzić bestię, dlatego prosimy cię pokornie, byś raczył stawić się we wsi Debrza, gdzie czekamy na ciebie pełni nadziei, że raczysz nas wysłuchać i wyzwolisz naszą ojczyznę ze szponów strachu. Twoi pokorni słudzy i rycerze jaśnie oświeconej Pala, Pala, pa, Palmerin de la Fall i Milton de Pery, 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 ktoś tam. I taka nowa opcja w grze, kiedy zbierzemy, kiedy zbierzemy jakiś quest, czy jakąś, jakąś, czy jakąś na przykład notatkę, czy coś w tym stylu, możemy od razu ją przeczytać
Szczęśników poprawiajcie. Trudno płaszcz swoim żołnierzem sprzedać, jak jucha nam nie wszędzie.
Jedziemy!
i od razu namierzyć sobie zadanie nasze. Ale okej. Okay. Przejdźmy sobie właśnie do tej wsi. Ja ten począteczek, ten samiutki począteczek już rozegrałem na streamie, ale zrobiłem to bardzo szybko, pomijałem, pominąłem sobie wszystkie dialogi, więc nie wiem za bardzo, o co biega, tak specjalnie. To znaczy się, no wiadomo, wstępnie wiem, bo się troszeczkę,
Nie lubisz srebra, co?
troszeczkę się interesowałem tym dodatkiem przed jego premierą, jednak nie chciałem sobie popsuć zabawy spoilerami i tak dalej. No i mam nadzieję, że obraz nie będzie klatkował, bo już myślę, że sobie w miarę poradziłem z tym problemem. Tylko nie poradziłem sobie z jednym problemem. Mój koń... Cholera jasna, nie ma ogona. Co się stało z ogonem jego? What? Może mi ktoś to wytłumaczyć, kto gra w Wiedźmina? Czy wszystkie płotki potraciły ogon? Mam takie czasem spadki do pięćdziesięciu czterech klatek, ale to chyba nie jest takie bardzo klatkowanie.
Jesteśmy w tej wsi właśnie.
Nam pomoc niepotrzebna.
Nie bój się, dobry człowieku. Rozwiążemy to raz, dwa. I grasanci już nigdy nie wrócą.
Spójrz, Miltonie.
Milton, dobrze przeczytałem. No i ten koń bez ogona, nie? Śmiesznie wygląda.
Geralt!
We własnej osobie.
Witaj, Wiedźminie. Chodźmy do środka. Trzeba godnie przywitać starego znajomego.
Oto jacyś znajomi.
A wy nie lękajcie się. Niebawem nastąpi kres rządów bezprawia.
Tak oto zaczynamy dodatek Krew i Wino, moi drodzy. Czeka nas naprawdę świetna przygoda. Wierzę w C D Projekt Red, wierzę, że to będzie świetny dodatek. Naprawdę.
Znalazłem waszą wiadomość na tablicy ogłoszeniowej.
Widzisz, Palmerinie? Wiedziałem, że jeśli pójdziemy śladem zabójcy Gryfa z Białego Sadu, to trafimy na Geralta.
Milton de Peyrac-Peyran i Palmerin de Launfal. Dobrze was widzieć po latach.
Zapewniam, że radość jest odwzajemniona.
Cóż za rycerskość.
Wybacz, że przyjmujemy cię w takim miejscu. Starszy wioski zapewniał, że to najlepsza chata w całej wsi. Gdy obwieściliśmy, że bierzemy ten przysiłek pod opiekę, oddał nam chałupę na kwaterę.
U.
Pakowaliście się w jakąś awanturę?
Odkryliśmy, że od kiedy redański garnizon wyniósł się, tutejszych chłopów trapi wiele plag, pośród których największą jest tyrania bandytów. Niebawem grasanci przybędą do tej wsi odebrać haracz, więc zamierzamy z Miltonem stawić im czoła.
Jesteśmy rycerzami z Toussaint, a to zobowiązuje.
U.
Obaj ślubowaliśmy przeciwstawiać się niesprawiedliwości i uciskowi. Ciebie to oczywiście nie dotyczy, ale bądź łaskaw zaczekać na nas, byśmy mogli przedstawić naszą sprawę, gdy już uporamy się z grasantami.
Okej, <clears throat> ale ja im pomogę, nie? Pomordujemy troszeczkę. Pomogę wam z grasantami.
Czyli macie zamiar wyjść do bandytów, gdy się zjawią i walczyć z nimi?
Palmerin chce najpierw przemówić do ich sumień, ale coś mi się zdaje, że to nie wystarczy.
Nie wystarczy.
Trzeba dać im szansę.
Geralt jaki, kurde, doświadczony.
Nie raz i nie dwa bywało, że zatwardziały grzesznik schodził z drogi występku po wysłuchaniu słów potępienia.
W tych stronach to się nie zdarza.
Oj. <laughs>
Nawet jeśli nie posłuchają napomnienia, to przynajmniej będziemy wiedzieli, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
Niech będzie. Oczywiście pomogę wam, jeśli retoryka Palmerina zawiedzie.
Znakomicie! Zaczekajmy zatem na przybycie grasantów.
Okej. No coś czuję, że jednak zawiedzie.
Jadą!
Słyszycie?
O świcie.
Chyba wasi grasanci przybyli.
A my po winkach jakiś.
Zatem wyjdźmy ich powitać.
Czy te konie są... Czy to były same konie? Wyglądało, jakby się nie doczytały postacie i same konie biegły. Kurde, coś się nie śpieszą ci rycerze z Geraltem.
Słuchajcie, niegodziwcy!
A Geralt jak se poczekał.
To do nas!
Ja, Palmerin de Launfal, wzywam was do skruchy! Wejrzyjcie w wasze serca! Czy nie widzicie, że są czarne?
A to ci jasełka!
Nie godzi się nękać maluczkich i rabować ich mienia. Zejdźcie z drogi występku, a poniuchamy was.
Geralt, doświadczenie jednak widać w oczach, nie? To chyba jest odpowiedź.
No, dobra. Bardzo to wszystko było zabawne, pożartowaliśmy sobie, pośmialiśmy się, a teraz wypierdalać, bo cierpliwość stracę, tak?
<laughs> Nie, czekaj, Zorn! Oni tacy pocieszni. Może znają też jakieś sztuczki. Ej, komedianty, a żonglować potraficie? <laughs> Albo tak, że jeden ogniem zieje, a drugi pierdzi. <laughs>
<laughs> Apel chyba nie poskutkował, nie? Wybierzemy odpowiedź. Napiszcie mi w komentarzach, jaką wy, wy byście od, e, odpowiedź dali tutaj.
Wydaje mi się, że ich sumienia pozostają niewzruszone.
Geralt taki badass w ogóle, taki kozak.
Próbowałeś, przyjacielu. Dość gadania! Na honor! Wyzywam was wszystkich! Za Toussaint!
Geralt, okej.
Za Beauclair! Na żurawia! Brońcie się, psie syny!
No okej. O, czterdzieste levele. O, może być ciężko jak takie czterdzieste levele. Dawno nie walczyłem.
Toussaint!
Okej, dobra.
Beauclair!
Zróbmy to z głową. O, ale go ścięło! Kolejnego ścięło, ładnie.
Nikczemnicy! Broń!
O, redańską tarczę ma?
Okej, ale dużo ich jest. Kurde, ale mimo wszystko... Uuu, ale łapa odleciała, fajnie. Ła! O tych chol... <gasps> Zabił mnie! What? Nie widziałem, że mi tak życie zlazło. Kiedy on mi tak zapieprzył? Gdzie to mieliśmy zapisane? Ojejku, nie straszcie mnie, że gdzieś daleko. Ale chyba nie. Tu się automatycznie zapisuje chyba co dziesięć minut. Można sobie wybrać. Chyba właśnie mam co dziesięć minut. Mam nadzieję, że mi zapisało całkiem niedawno. Żebyśmy mogli ominąć wszystkie scenki i rozpocząć walkę od razu. To troszeczkę potrwa, jak widzicie. Ale kurczę, zdziwiłem się, ale to tylko dobrze świadczy o poziom trudności dodatku. Okej, o, to bardzo fajnie. Dobra, teraz nie będzie tak lekko, panowie, bo Geralt się wkurzył i bierze znak Quen. Quen. Bo jak ja mam mało życia znowu. Cholera, co to się dzieje? Aha, dobra, już wiem, co się dzieje. Tu pan jest! Panowie z kuszami nas tej kurde. Wow! Tam kolejny z kuszą, okej. Skusz, skusz nas tutaj, do nas tutaj pruli. To był problem. <laughs> Ale powiem wam, że efekty świetnie wyglądają. Okej, i ostatni chyba, o ile się nie mylę.
Nie wiem, czy wiecie, ale Wiedźmin Trójka to podobno gra, gdzie zostały najładniej wykonane miecze, najbardziej realistyczna walka mieczem. Podobno. Nie jestem tego pewien, bo ja nie wiem, jak tego sprawdzić, ale tak słyszałem, że same miecze jako przedmioty są, są e, najładniej, najlepiej oddane realizmowi i walka jest
Czemu oni nie wychodzą? Przecież już po wszystkim. Pognębiliśmy nikczemnych i wyzwoliliśmy wioskę z ucisku.
Uprzedzałem, że tak będzie. Oni boją się was tak samo jak bandytów. Nie liczcie na fanfary i kwiaty. To nie tu są.
Ech, prawdę mówili, że na północy najszlachetniejszy czyn zawsze obraca się w niwecz. Czas wracać do domu.
Wrócimy, przyjacielu.
z Geraltem do Toussaint.
Chodź, musimy przedstawić ci nasze posłanie.
Jesteście ciekawi? Ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy. Okej, co to będzie za posłanie?
No to mówcie, co was tutaj sprowadza?
Musimy ci przekazać całe posłanie od jaśnie oświeconej księżnej, jak się należy. Bo tradycja...
Bo tradycja w Toussaint to rzecz święta. No dobrze.
Wysłuchajmy.
Cny Geralcie, pogromco wszelkiego plugastwa i potworów, co na zgubę bezbronnych po świecie krążą. Nigdy nie słyszano, byś niewinnym swej pomocy odmówił, wdowy i sieroty bez ratunku ostawił. Przybądź tedy na wezwanie! Uwolnij nas od bestii, co krew przelewa na ulicach, strach siejąc. Jednako w sercach możnych, jak i ubogich. O pomoc błaga cię najmiłościwsza opiekunka nieszczęsnego miasta, jaśnie oświecona księżna Anna Henrietta.
Ładne.
Odpowiesz na jej wezwanie?
Anna Henrietta dokładnie tak powiedziała. <laughs> Opowiedzcie o tej bestii więcej.
Jeszcze nikt nigdy nie zachęcał mnie tak gorąco do przyjęcia zlecenia. A skoro część oficjalną mamy już za sobą, chciałbym usłyszeć więcej na temat tej bestii. Jak rozumiem, chodzi o potwora.
Z całą pewnością, choć nikt nigdy mu się dobrze nie przyjrzał. Znajdowano jedynie ciała ludzi zabitych w straszny sposób.
Mamy rysunki zrobione na podstawie opisów ludzi, którzy ponoć widzieli bestię. Ale każdy jest inny. Jeśli mam być szczery, to moim zdaniem wszyscy świadkowie kłamią.
Ile osób zabił ten potwór?
Dwie. Gdy tylko jaśnie oświecona dowiedziała się o drugiej ofierze, z miejsca wyprawiła nas po ciebie z obietnicą nadań ziemskich i fortuny w złocie, jeśli zgodzisz się przybyć.
O, no to teraz to jedziemy.
Źle się dzieje, Geralt. Bestia jest nieuchwytna. Mówi się, że włada czarną magią. Najgorsze jest to, że obaj zamordowani byli szlachetnie urodzeni. A tymczasem zbliża się wielki turniej, w którym ma wziąć udział kwiat naszego rycerstwa.
O nie, to o to chodzi. Przyjmuję zlecenie.
Ech, przypominam sobie wszystkie zlecenia, które otrzymałem od koronowanych głów. I okazuje się, że na mało którym wyszedłem dobrze.
Chyba nie zamierzasz odmówić.
Ech, nie, po prostu naszła mnie refleksja. Księżna, z tego co pamiętam, jest raczej hm, wymagająca.
Zatem przyjmujesz zlecenie! Znakomicie!
Musimy wyruszyć jak najszybciej. Długo mi trężyliśmy, szukając cię po gościńcach, a czas nagli.
Jestem gotowy, mogę ruszać, gdy tylko przyszykujecie się do drogi.
Ha! Zatem do tu są.
To to są.
Do tu są!
O, razem ze mną to powiedział, ale jajca. No i mamy. Opuszczamy nasze już zwiedzone wzdłuż i wszerz krainy. Po nowym patchu fajniej mapka się teraz prezentuje i byłem w stanie odnaleźć kilka rzeczy, których jeszcze tu jednak w Velen nie odnalazłem. Dokładnie trzech, trzy rzeczy pominąłem. Ale myślę, że to i tak dużo. I tak bardzo dużo wyczyściłem. No i w Białym Sadzie o, wszystko wyczyściłem. W Kaer Morhen niestety nie odnalazłem tego znaku zapytania. Nie miałem czasu po prostu grać za bardzo. Um, a Toussaint zapowiada się no naprawdę bardzo, bardzo obiecująco i mam nadzieję, że mam nadzieję, że nie będziecie się nudzić. Mam nadzieję, że będziecie te filmy oglądać. Mam nadzieję, że, że będą was ciekawiły po prostu przygody Geralta w Toussaint. Mam nadzieję, że u mnie tą serię będziecie śledzić, a nie u kogo in-, a nie u kogoś innego. Ja dołożę wszelkich starań, żeby ją ukończyć. Od pocz-, żeby ją po prostu ukończyć, chciałem powiedzieć od początku do końca, no ale jak można coś ukończyć od początku. I tu są. Tarau. No tarau. Już się nie wczytuj tak. Jest, wreszcie. Tyle czekania. Tyle czekania na ten dodatek.
Tu są kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
Wygląda ślicznie, no.
No, trochę się w Beauclair pozmieniało przez te parę lat.
Beauclair to będzie ten...
Pobędziesz tu trochę i sam się przekonasz.
Dla mnie tu jest zawsze trochę jak w baśni. Błędni rycerze, elfie pałace.
Chcesz powiedzieć, że jesteśmy dziwaczni? Udowodnię, że to nieprawda. Przysięgam na czaplę.
Beauclair... Beauclair... Beauclair? To chyba te... Ta stolica taka. Wow! Okej, początek konkret. Ale wszystko chodzi w miarę płynnie, muszę przyznać. Mam nadzieję, że u was też w miarę płynnie to wygląda. A, Geralt będzie mordował. Zaś rzucił koniem, no. W tej grze jest niewiar- niewiarygodnie dużo rzucania i mordowania koni. Ale ma hełm epicki. Dawać go! A może ma mało hapsów. O, fuck!
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
No posuń się, chłopie, kurde. Stanął mi na drodze i myśli, że jest... A, dawaj, jedziemy. Eee, mielonka z Goliata! Fuck! Ale zamroziliśmy go ładnie. Ups. Dobra, zróbmy mu teraz... Dobra, powalony. A, nie było ciężko. Ale nie jestem pewien, czy poziom trudności sobie podniosłem wystarczająco, ale w następnym odcinku już to poprawię. Bo można teraz skolować potwory.
Porywanie się na olbrzyma w pojedynkę nie było zbyt rozsądne.
Bo też i miłość nie jest rozsądna. No, Guillaume, której to pannie ślubowałeś, że zabijesz dla niej potwora, hmm?
Najpiękniejszej.
Najpiękniejszej.
Jeśli nie chce wymieniać jej imienia, to niech nie mówi.
Nie znam was, panie. Nie wyglądacie na rycerza. Ale winien wam jestem stokrotne dzięki, żeście mi przyszli w sukurs. To wam się należy trofeum.
Dobrze sobie radziłeś z olbrzymiem. Skąd się tutaj wziął olbrzym? Właśnie.
Dziwne. Olbrzymy zazwyczaj unikają zamieszkałych okolic.
To nie byle jaki olbrzym, lecz sławetny Goliat. Ponoć był kiedyś rycerzem, ale sprzeniewierzył się swoim ślubom, za co pani jeziora zamieniła go w dzikiego giganta i wygnała na Gorgonę.
Pani Jeziora?
Czyli zszedł z gór?
Kilka razy do roku głód wyganiał go na niziny. Goliat zabił wielu pasterzy, więc dobrze się stało, że koniec końców trafił na Guillaume'a. No ale lepiej nie stójmy tak i nie gadajmy w szczerym polu.
Przyjmuję trofeum, czemu nie? Może znajdzie się ktoś, kto za nie zapłaci. Dobrze ci szło z olbrzymem. Masz jakieś doświadczenie w walce z potworami?
Nie, nie mam. W Toussaint walczymy głównie z grasantami, ale poprzysiągłem, że przyniosę damie mojego serca łeb monstrum, wzorem słynnego Gottfryda, pogromcy olbrzymów.
Chyba nie zamierzasz polować na bestie. Lepiej zostawić tę sprawę Geraltowi.
Czeka na mnie inne wyzwanie, a Geralta zainteresuje pewnie, że niedawno doszło do kolejnego ataku.
O.
Rzeka wyrzuciła ciało na brzeg, w zakolu przy Kuroliszku. Są tam gwardziści Damiena de la Tour, którzy szukają śladów.
Gwardziści szukają śladów? No to lepiej jedźmy tam od razu, zanim wszystkie zadepczą.
<laughs>
Ruszajcie. Ja powiadomię jej miłość, że Geralt przybył. Spotkamy się potem na błoniach turniejowych przy namiocie Guillaume'a i zaprowadzę cię do księżnej.
Alright. Tymczasem my będziemy kończyć odcinek, który ktoś mi strasznie klaksonem jedzie po na ulicy. Okej. W tym momencie my kończymy, moi kochani. Widzimy się w następnym odcinku, który postaram się wrzucać codziennie o dziewiętnastej. Codziennie o dziewiętnastej odcinek Wiedźmina i postaram się, żeby były troszeczkę krótsze. Jeżeli będzie ich dużo krótkich, to będę wrzucał nawet czasami dwa dziennie. Tymczasem z wami się żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!